Come ye sinners, poor and needy, weak and wounded, sick and sore. Jesus ready stands to save you, full of pity, love and power.
Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Próbuję słuchać słowa tej niedzieli Chrztu Pańskiego w tym kontekście tych wydarzeń, których doświadczamy, bo słowo przychodzi, żeby być światłem na nasze życie, nie jest informacją, żeby się czegoś dowiedzieć o tym, co się wydarzyło 2000 lat, tylko żeby dzisiaj nam pomagać w naszym życiu, w codzienności. Więc próbuję słuchać tego słowa w kontekście na przykład śmierci papieża emeryta Benedykta. Nie wiem, czy śledziliście trochę relacje z pogrzebu i komentarze różnego rodzaju. Wiele głosów się odzywało, może czytaliście lub słuchaliście, bo gdzieś opanowały trochę internet. Biada nam, biada nam, koniec z nami. Co się stanie z nami po śmierci papieża Benedykta, który był tym, który powstrzymywał Antychrysta? Spotkaliście się z takim komentarzem? Były takie komentarze, prawda? Były. I to jest problem, co się stanie z tym, z nami, skoro odszedł ten, który powstrzymywał Antychrysta. A dzisiejsze słowo stawia nam o wiele większy problem, o wiele większy. Co się z nami stanie, jeżeli będziemy powstrzymywać Chrystusa od pełnienia Jego misji w tym świecie? Dzisiaj widzimy Chrystusa, który przychodzi nad Jordan i chce wejść do tych wód, Do tych wód, w których ludzie wyznawali swoje grzechy, zostawiali swoje grzechy. To są te wody, wody potopu, które przyszły jako kara za grzech ludzi. Wody, które Bóg spuścił z nieba, bo był zasmucony, patrząc na sytuację człowieka. To jest Księga Rodzaju opisuje to wydarzenie. I tam jest powiedziane, że Bóg zasmucił się, patrząc się na tą sytuację i pożałował tego, że stworzył człowieka. Ale uratował ludzkość poprzez Noego. I po tym wydarzeniu powiedział, już więcej tego nie zrobię. I zawarł przymierze. A w Chrystusie zawiera nowe przymierze we krwi Chrystusa. Krew Chrystusa jest odpowiedzią na grzech. Tak jak w tym opowiadaniu o Kainie jest powiedziane, Bóg zwraca się do Kaina, że krew twojego brata krzyczy do mnie z ziemi. Krzyczy o co? O pomstę. Mówi, ale krew Chrystusa przemawia głośniej. Krew Chrystusa, która przemawia głośniej, to jest to: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jaka jest misja Chrystusa? Misja Chrystusa, którą ta uroczystość Chrztu Pańskiego inauguruje, otwiera, jest wejść w naszą rzeczywistość i stać się grzechem dla nas. To mówi święty Paweł. On stał się dla nas grzechem, żebyśmy my mogli stać się sprawiedliwością Bożą. On wziął na siebie śmierć, żebyśmy my mogli doświadczyć życia. I Chrystus przychodzi, chce wejść w ten świat. To jest Jego misja, żeby pobrudzić się grzechem świata. Na Jego poranionym ciele widzimy, że rzeczywiście pobrudził się naszymi grzechami. Ciało jest zmaltretowane, zniekształcone, zeszpecone. Prorok mówi, że nie można na niego patrzeć, odwraca się od niego wzrok. Chrystus przyszedł na ten świat, żeby wypełnić misję zbawienia tego świata. I żeby mógł to zrobić, wchodzi w ten świat. I każdy, który powstrzymuje Chrystusa przed tą misją wchodzenia w tą rzeczywistość, to znaczy mówi, że Bóg się już zniechęcił nami, że Bóg teraz będzie posyłał, nie wiem, koniec świata, jakieś masakryczne kataklizmy, jakieś nie wiadomo jakie choroby, jakieś nie wiadomo kary. Powstrzymuje Chrystusa, bo mówi, że Chrystus dzisiaj nie będzie wypełniał swojej misji.
I to jest o wiele ważniejszy problem, który mamy, niż to, co się z nami stanie po śmierci papieża emeryta Benedykta. To jest o wiele poważniejszy problem. O wiele poważniejszy problem. I dzisiaj ta uroczystość zaprasza nas do tego, żebyśmy przyjęli Chrystusa w naszą słabość. Dzisiaj Chrystus będzie przychodził, On zawsze do nas przychodzi na tej Eucharystii jako ten, który mówi, to jest moje ciało wydane za was. Przychodzi zawsze jako ten, który mówi, to jest moja krew wylana na odpuszczenie grzechów. Przychodzi zawsze jako ten, który nas kocha jako pierwszy, który wyprzedza nas w swojej miłości, który się nie znużył, jak dzisiaj pięknie mówił prorok Izajasz w tej pierwszej pieśni Sługi Jahwe. Księga Izajasza ma takie cztery pieśni, które trochę rozświetlają, zapowiadają tajemniczą postać kogoś, który jest sługą Jahwe, który daje się posłać na ten świat, żeby dać się zmiażdżyć za ten świat, żeby mógł otrzymać życie. I dzisiaj bardzo pięknie mówi, on rzeczywiście przyniesie prawo. Jakie prawo? Chrystus powiedział, pamiętacie na to pytanie, jakie jest najważniejsze przykazanie, najważniejsze, podstawowe przykazanie? To prawo. Na czym polega prawo i prorocy? Kochaj Boga, Pana Twego, z całego Twego serca, ze wszystkich Twoich sił, z całej swojej duszy, a bliźniego jak siebie samego. I On rzeczywiście przyniesie prawo, bo jak patrzymy się na krzyż, na to, gdzie On stał się grzechem, wziął na siebie nasz grzech, nasz grzech go poranił, to On tam kocha Boga rzeczywiście całym sercem. Serce Jego zostało przebite do ostatniej kropli krwi. Rzeczywiście kocha Boga całą duszą. Mówi, Ojcze, w Twoje ręce oddaję mego ducha. Kocha ze wszystkich sił, jest przybity, nic nie może zrobić. Jest unieruchomiony. Kocha Boga rzeczywiście, utrwalił to prawo. Nie przez to, że stosował przemoc, że wymagał, że nakazywał, że walił po głowie słowem Boga, ale przez to, że stał się grzechem dla nas. Bóg nie odpuścił sobie tego świata, nie odpuścił sobie naszych małżeństw, które już nie żyją ze sobą albo żyją jak kot, pies z kotem, które przeżywają kryzysy, gdzie każdy ma swoje życie. Bóg nie odpuścił, nie zniechęcił się, nie znużył się. Chrystus nieustannie przychodzi, wkracza w naszą rzeczywistość.
Bóg kocha ciebie, Bóg kocha twoje małżeństwo, kocha twoje dzieci, kocha ten świat i nieustannie przychodzi w ten świat. Chrystus powiedział, jestem z wami aż do skończenia świata. Ten, kto głosi, że Chrystus już nie może, Bóg już nie może kochać świata, jest antychrystem. To było wczoraj w słowie, które otrzymaliśmy w sobotę. Ten, kto nie wierzy, że Chrystus przyszedł w ciele, właśnie w tym ciele, przyszedł jako człowiek, wszedł w Jordan, wszedł w naszą rzeczywistość, żeby pobrudzić się naszymi grzechami, jest antychrystem. Jest tym, który próbuje powstrzymać przyjście Chrystusa. I to jest o wiele poważniejszy problem niż śmierć papieża emeryta Benedykta, który, jak mówią w cudzysłowie, był tym, który powstrzymywał Antychrysta. Powstrzymywać Chrystusa jest o wiele większy problem. Powiedzieć, że Chrystus nie kocha tego świata, jest bluźnierstwem. Święty Paweł w tym kontekście mówił, ten, kto nie kocha Chrystusa, kto nie kocha Chrystusa, niech będzie wyklęty. Ten, kto mówi, że Bóg nie kocha tego świata, że Bóg się z nim męczył, niech będzie wyklęty. To jest bardzo, bardzo mocne słowo, które dzisiaj przychodzi jako pomoc dla nas, biedaczków, bo naprawdę możemy być zagubieni w tych wydarzeniach, <clears throat> słuchając różnych fałszywych proroków, którzy powstają, którzy próbują pokazać nam Boga, który jest tyranem, jakimś sadystą, który tylko przychodzi, żeby karać i sądzić, który chce tylko zniszczyć wszystko. Możemy być naprawdę znużeni. I dlatego dzisiaj rzeczywiście to jest dobra nowina, która przychodzi. Kiedy Chrystus mówi do Jana Chrzciciela, ustąp teraz, bo godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Ustąp, przestań się opierać. Przyjmij tą prawdę, przyjmij Chrystusa, który jest Słowem Boga, który mówił, kto widzi mnie, widzi Ojca. Przyjmij tą miłość Boga, która przychodzi, która cię wyprzedza. My nie musimy zasługiwać na miłość, bracia i siostry. Nie musimy zasługiwać. Nie musimy się ciągle usprawiedliwiać przed Bogiem, że Pan Bóg mi nie ma mi nic do zarzucenia. To, do czego jesteśmy zaproszeni, to wpuścić Chrystusa w ten nasz grzech, w naszą nędzę, w naszą słabość.
Bo Bóg kocha ciebie, naprawdę, Jemu zależy na tobie. Jak masz wątpliwości, patrz się na krzyż. I obyśmy dzisiaj, kiedy to się stanie, mogli na nowo usłyszeć ten głos. To jest mój syn, moja córka umiłowana. Ty jesteś mój umiłowany, moja córka. Jesteś źrenicą mego oka. Kocham Ciebie. Nie zostawię Cię nigdy samego. Będę przy Tobie. Nawet jak Ty mnie odrzucisz, będę Cię kochał do końca. To jest tajemnica, w której zostaliśmy zanurzeni we chrzcie. Oby dzisiaj Pan Bóg poruszył te wody, oby pozwolił nam wyjść z tych naszych śmierci, z naszych uzależnień, z naszych grzechów, z naszych zniechęceń, znużeń, z tych różnych fałszywych opinii, które gdzieś tam nami zawładnęły, żebyśmy mogli wyjść jako żywi i pójść za Chrystusem, który dzisiaj rozpoczyna podróż i pragnie, żebyśmy udali się w tą podróż razem z Nim. Żebyśmy z tych małych dzieci, które jeszcze tutaj widzimy, z tego małego dziecka stali się dorosłym człowiekiem, dojrzałym, który byłby odpowiedzią na te wszystkie problemy, na zło tego świata. Takie słowo, które dzisiaj słyszę w tym kontekście, słowo naprawdę dobrej nowiny, która stanie się ciałem i będzie przychodzić i wydawać się w nasze ręce. To jest Bóg.
To Jesus, He will embrace me in His arms, in the arms of my dear Savior. Oh, there are 10,000 charms.